Spotykamy się tu na Górze Kamieńsk. Sezon udało się y, otworzyć.
No tak, wszyscy bardzo się niecierpliwili, czekając na to, aż otworzymy. To też nie od nas do końca zależało. Nam zależało na tym, żeby zapewnić warunki takie, żeby było bezpiecznie i komfortowo. No widzieliście Państwo wczorajszy deszcz. Ja miałem już też serce drżało, czy to ten nasz śnieg wytrzyma. Myślę, że jest dobrze, dlatego że goprowcy ocenili jako stan co najmniej dobry. Instruktorzy jeździli, pierwsi klienci również są zadowoleni. Także no, start udało się nam tutaj wykonać. Natomiast prognozy pogody są takie, że wskazują, że od soboty, niedzieli będziemy mogli dalej kontynuować naśnieżanie i mam nadzieję, że otworzymy pozostałą tutaj trasę numer jeden i będziemy dośnieżali tą trasę główną. W tej chwili ja może powiem, jakie mamy tutaj trasy. Właśnie trasa numer dwa i trzy. Trasa dwa to jest od górnej stacji kolei te wyciągu talerzykowego. Ma siedemset sześćdziesiąt metrów długości. Trasa numer trzy to jest takie pólko ćwiczebne dla początkujących, obsługiwane przez przenośnik taśmowy bezpieczny, komfortowy i ludzie z niego tutaj początkujący dzieciaki bardzo chętnie korzystają. Zresztą o tych dzieciach my tutaj no, no, głównie myślimy, bo większość narciarzy z tutaj z okolicy pierwsze kroki robiła u nas i dzieci też. I, i na ten początek myślę, że udało się zapewnić. Mam nadzieję, że na ferie, które będą trwały w tym roku w trzech turach, bo od siedemnastego do pierwszego lutego województwo mazowieckie prościenne, później od pierwszego lutego do piętnastego województwo łódzkie, między innymi, no i później Wielkopolska do, do końca lutego, do początku marca. No, mam nadzieję, że przed nami jest długi czas y, możliwości korzystania z naszej y, tutaj oferty.
Baza jest przygotowana. Kto tego wszystkiego, że tak powiem, tego bezpieczeństwa pilnuje?
Mamy tutaj panów ratowników z beskidzkiej grupy y, GOPR. Właśnie przed chwilą koledzy wykonali jazdy tutaj próbne, ocenili stan tej trasy, które, tych tras, które są oddane do użytkowania. No, współpracujemy z tą grupą już bardzo dawno, panowie są doświadczeni. Myślę, że przekażą swoje też tutaj jakieś uwagi i prośby co do korzystania z naszej, no, z naszych urządzeń i z naszego stoku, bo no niestety w tym roku oni przyjechali tutaj z bagażem takim już doświadczenia z dużej, z dużą ilością wypadków w górach. Oprócz goprowców no, staramy się zapewnić tutaj możliwość korzystania z gastronomii. Będą być może dwa punkty gastronomiczne, w tej chwili jest jeden. Mamy parking bezpłatny na początkujących i nie tylko, czeka tutaj szkółka narciarska z instruktorami, jest wypożyczalnia na terenie ośrodka. Także no, serdecznie zapraszam i mam nadzieję, że wszyscy będą zadowoleni, że się doczekali w końcu tego, że będzie można korzystać z no, tej największej góry w środku Polski.